Siema widzowie, dzisiaj jest, proszę Państwa, specjał mikołajkowy, special czy jakoś tak. I dzisiaj z tej okazji zrobimy pranka na świętym Mikołaju. Przy okazji spróbujemy odkryć jego kryminalną przeszłość. Także no, mamy tutaj taką konstrukcję. Jak wiemy, w Mikołajki Mikołaj daje prezenty do butów. Także tutaj mamy buta w miarę umytego. Poza tym, że śmierdzi, to jest w miarę czysty. No, i jak Mikołaj będzie chciał dać prezent do tego buta, to przewróci się na niego to coś, ten kij jakby. Zresztą, co ja będę mówił, zaprezentuję wam to. Tutaj ten grubas podchodzi tak. O, aha. Okej, i tutaj założyłem przez przypadek, nieważne. No i teraz trzeba to nacisnąć. I proszę bardzo, ten kij spada nam na łeb. Oczywiście z moją głową wszystko dobrze, bo już gorzej być nie może. Także nic mi nie jest ogólnie. No. I zapewne powiecie, ej Jurek, przecież on będzie musiał to nacisnąć, przecież, a on nie będzie tego tak naciskał. Spokojnie. Święty Mikołaj w przeciwieństwie do mnie nie będzie musiał tej powierzchni naciskać, bo jest wystarczająco gruby, żeby się samo to po prostu nacisnęło. No dobra, czekamy na Mikołaja. Ho, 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 to ja, święty Mikołaj, nie jestem w ogóle żadnym przerabiańcem, ani tym aktorem. O, proszę bardzo, tutaj buty mamy, do których możemy włożyć prezenty. Dobra. Podejdę bliżej i... O. O nie, co się stało? Chyba zawaliłem tę platformę. Ała. Ło, święty Mikołaj! Święty Mikołaj jest! Złapałem cię! Czekaj. Ogórek? Jurek, co ty zrobiłeś? Czemu ty jakąś pułapkę na mnie zastawiłeś? Słuchaj, to nie miało być na ciebie, to miało być na świętego Mikołaja. I chodź na chwilę. Po co ty zastawiłeś tę pułapkę? Żeby odkryć kryminalną przeszłość Mikołaja.
Czy ty podejrzewasz świętego Mikołaja o bycie starym komuchem? No, na przykład. Aha, no to niestety chyba trochę zepsułem twój plan, Ogórek. Trochę zepsułeś mój plan, tak? Trochę zepsułeś mój plan. Od tego zależały losy ludzkości. To było ważne w kryminalnym postępowaniu w sprawie kryminalnej przeszłości świętego Mikołaja. Teraz nie dowiemy się, czy Mikołaj był starym komuchem. Musimy czekać do świąt. A, no to dupa trochę. No, trochę dupa. Ho, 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 to ja, święty Mikołaj, tym razem prawdziwy. No, tutaj przyszedłem dać prezent osobom, które chciały mnie złapać w pułapkę. Na szczęście ich przechytrzyłem i najpierw pozwoliłem tutaj podejść mojemu przebierańcowi. I za to, co chciały te niegrzeczne bachory zrobić, to obaj dostają rózgę. Proszę, proszę. A, no i żeby nie było, że jestem taki śmieciorz, to jeszcze dam im herbatkę na uspokojenie tutaj. O. I dla wszystkich osób, które nie wierzą, że jestem prawdziwym świętym Mikołajem, to proszę zobaczyć, jestem... O, tutaj mam taki byncur, więc to jest dowód na to, że jestem prawdziwym świętym Mikołajem. Wesołych świąt, ho, ho, ho. I żeby wam nie wpadały do głowy takie głupie pomysły jak tym dwóm głąbom. Bo ja wcale nie mam żadnej kryminalnej przeszłości. No. Dobra, elo.